Panie trenerze, koniec sezonu. Jakie podsumowanie tego spotkania i tego toru, bo wiem, że były problemy.
Posłuchajcie, no sezon uważam, że wyciągliśmy z tego sezonu maksimum, które mogliśmy osiągnąć, jadąc tak naprawdę od początku bez lidera, którego, którego straciliśmy. Uważam, że wynik jest bardzo dobry. No Unia Leszno widać, że to jest klub ekstraligowy i, i, i zasługuje na ekstraligę. Liczę, że ten finał wygrają i znajdą się w tej ekstralidze, bo miejsce tak utytułowanego klubu jest tylko w ekstralidze.
Co ze zdrowiem Marcina Nowaka i Kinaneru?
No tak, Marcin Nowak uskarża się na mocny ból pleców oraz nadgarstek. Wiem, że teraz jest ciut lepiej, ale będzie, zostanie poddany tutaj w leszczyńskim szpitalu badaniom tomograf komputerowy i wtedy ocenimy. No Kinan poczuł się gorzej po upadku, stąd też decyzja w piętnastym puściliśmy juniorów, bo zawodnicy wiedzieli, już wiedzieli było, że jest po meczu. Dla młodych to zawsze jest jakieś dodatkowe doświadczenie, więc, więc, więc e, tak to wyglądało.
Widzieliśmy w waszych mediach społecznościowych post dotyczący toru, dotyczący tego, że był nieregulaminowy na kilka godzin przed spotkaniem. Gdyby mógł trener opisać, co tutaj się działo, jakie były prace przeprowadzane i dlaczego ten tor był nieregulaminowy i co w końcu się stało, że został regulaminowy.
To, że e, tor był nieregulaminowy, no to decyzję taką podjął komisarz z sędzią, tak? My, my raczej nie wnioskowaliśmy tutaj, że to coś jest nie tak, tylko przychyliliśmy się do opinii komisarza i, i sędziego. E, no zdajemy sobie sprawę, że były tu opady, no to natomiast gospodarz musi też jest nowy regulamin, że widząc opady, które miały, mógł przykryć plandeką, ale to mówię, to nie ma co roztrząsać, tor był równy dla wszystkich, na pewno tor był dzisiaj mocno wymagający i to też widać po czasach, że, że w szczególności ten pierwszy łuk i wyjścia z niego, gdzie tam zrobiła się wyrwa i, i, i odparzenie, które wyciągało tych zawodników. Na tym też Marcin Nowak niestety nie utrzymał się na motocyklu. A tak jak mówię, no nie ma co roztrząsać. Tor był równy dla wszystkich, to, to jest prawo gospodarza. U nas w Rzeszowie tak samo były problemy, na początku tor był nieregulaminowy, ale wiedzieliśmy od początku, że gospodarze sobie z tym poradzą przed rozpoczęciem meczu.
Kilka dni temu widziałem wypowiedź trenera, jakoby to była koniec trenera przygoda ze Stalą Rzeszów.
Nie. Mhm.
Podtrzymane zdanie? Czy jednak w przyszłym sezonie będzie kolejna próba awansu do Ekstraligi?
Pozwoli pan, że nie odpowiem jeszcze na to pytanie, bo mówię, jeszcze wiele muszę przemyśleć, też, też mówię, zdrowie tutaj jest ważne, inne tam różne opcje, natomiast no, nie chcę podejmować pochopnych decyzji, teraz znowu coś, czegoś rzucać, rzucać, co się wydarzy, tego nie wiem. Przed nami rozmowy z nowymi, z nowymi władzami i pewnie wtedy na pewno podejmiemy jakieś stosowne decyzje. Tak jak mówię, no dla mnie Stal Rzeszów to jest klub wyjątkowy w moim sercu. Tak naprawdę w moim sercu zawsze była Wisła Kraków, a teraz do tej Wisły Kraków doszedł żużlowa Stal Rzeszów i, i, i za ten klub też poświęcę na pewno dużo, bo no Stal Rzeszów przez te cztery lata, jak tutaj jestem w tym całym projekcie, de facto od początku, stała się dla mnie naprawdę klubem ważnym.
Cała spo- społeczność kibiców Stali Rzeszów, to też im dziękuję za te, za te wszystkie lata. Nie mówię, że, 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 że dziękuję za, za, że to koniec, bo mówię, takiej decyzji teraz nie, nie powiem Państwu, natomiast e, wiem jedno, że e, tak, Stal Rzeszów to jest wspaniała społeczność i, i Stal Rzeszów też zasługuje na to, żeby kiedyś znaleźć się w Ekstralidze ponownie.